Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
I Stanisław Zapotoczny. Dzień dobry.
Chcielibyśmy z Państwem porozmawiać na niezmiernie ważny temat. Dokładnie chodzi o sprawy światopoglądowe, a jeszcze bardziej precyzując, sprawy związane z naszą religią katolicką. Jak wiecie Państwo, sami osobiście publicznie deklarujemy się, że jesteśmy katolikami. I z tego powodu chcielibyśmy poruszyć temat ostatnich wydarzeń związanych z papieżem Franciszkiem i z deklaracją doktrynalną o nazwie Fiducia Supplicans.
Jest to dokument, który został opublikowany przez Stolicę Apostolską 18 grudnia 2023 roku. I może żebyście się Państwo nie zastanawiali, dlaczego my jako działacze Stronnictwa Polskiego do takich rzeczy nawiązujemy, to przypomnę, że zgodnie z drugą tezą deklaracji politycznej Stronnictwa Polskiego mamy taki obowiązek i takie prawo, albowiem jako katolicy mamy swoje obowiązki względem Kościoła Polskiego, jako katolicy i obywatele państwa polskiego mamy swoje obowiązki względem państwa polskiego. A teza druga deklaracji Stronnictwa Polskiego brzmi: wierzymy, że stworzył nas trójjedyny Bóg, obdarzając pamięcią, rozumem i wolną wolą, a odkupił nas Pan Jezus Chrystus do życia w wolności i prawdzie, abyśmy w doczesności realizowali nasze powołanie do wieczności poprzez przykładne życie w naturalnych wspólnotach rodzinnych i narodowych, będących dziełem Bożym. Krótko mówiąc, nasza działalność, wszelka działalność, zarówno zawodowa, jak i społeczna, prowadzi nas do jednego celu, który chcemy osiągnąć, i tym celem jest zbawienie uzyskane przez życie, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa, ale to zbawienie nie jest nam dane bez naszego działania. Po pierwsze, jak z deklaracji wynika, że stworzył nas trójjedyny Bóg i obdarzył nas pamięcią, rozumem i wolną wolą, to znaczy, że nie możemy Uzyskać owoców zbawienia, czy osiągnąć owoców zbawienia uzyskanych dla nas przez naszego Pana Jezusa Chrystusa bez aktu wolnej woli. Aktem wolnej woli jest po prostu nasza decyzja, że my chcemy być zbawieni. Bez tego, bez tej woli nie jest to możliwe, dlatego że stworzeni jako ludzie wolni nie będziemy przez Pana Boga umieszczani w miejscu, którego nie chcemy. Tym miejscem docelowym dla każdego katolika jest niebo, jest raj. I bez aktu wolnej woli, że my chcemy się tam znaleźć, po prostu się tam nie znajdziemy. A w szczególności, jeżeli naszym działaniem w doczesnym życiu będziemy zaprzeczać temu, co jest istotą życia każdego katolika. Istotą życia każdego katolika jest naśladowanie naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo tak też On nam wprost powiedział. On nie napisał żadnego dokumentu, czyli nie stworzył ani listu, ani nie napisał Ewangelii, niczego nie stworzył, co by mogło być przekazane w formie pisemnej, jak we wszystkich innych, w cudzysłowie, wyznaniach, które są po prostu fałszywe, jakimi by one nie były. On pokazał swoim apostołom, uczniom, jak należy się zachowywać, a dopiero oni przekazali nam to w formie pisemnej. Wszystkie dokumenty, które dotyczą życia i działalności Jezusa Chrystusa, powstały już po Jego śmierci. A jednak są one zgodne z tym, co jest przekazane w Starym Testamencie, dlatego że taki był plan Boży. A skoro był taki plan Boży, to naszym obowiązkiem jest właśnie naśladowanie naszego Pana Jezusa Chrystusa, czyli życie w sposób zgodny z tym, co zostało nam przekazane o Nim w Ewangeliach, w dziejach apostolskich, w listach apostolskich, bo to są te treści. No i teraz powstaje pytanie, czy ten pomysł, który został w tej chwili nam zapodany, a właściwie zalecony w formie dokumentu z 18 grudnia 2020 roku, jest zgodny z tym, co w życiu Jezusa Chrystusa widzimy. Krótko mówiąc, czy w życiu Pana Jezusa widzieliśmy grzech sodomii, czy w życiu Pana Jezusa widzieliśmy grzech życia w związkach tak zwanych niesakramentalnych.
Że tak wejdę w słowo, bo tutaj nie wspomnieliśmy, czego dotyczy ten dokument, a to jest ważna, fundamentalna sprawa. Chodzi o błogosławieństwa par homoseksualnych, tak? I tutaj z tego względu uważaliśmy, że warto tutaj ten wątek poruszać.
Tu precyzyjniej mówiąc, w tym dokumencie posługują się wyrażeniem nieregularnych. To wyrażenie nieregularnych związków rozszerza działanie tego dokumentu na osoby, które nie tylko żyją w związkach homoseksualnych, ale także żyją w związkach niesakramentalnych, bo na przykład ktoś pozostaje w ważnym związku małżeńskim, a jednocześnie żyje w związku, powiedzmy sobie, naturalnym z inną osobą. No to znaczy, że i jedna, i druga z tych osób popełnia grzech cudzołóstwa. Natomiast jeszcze gorszym od grzechu cudzołóstwa jest grzech sodomii, nie bez kozery właśnie tak nazywanej, bo jak zajrzymy do pierwszej księgi Biblii, czyli do Księgi Rodzaju, to właśnie Sodoma, Gomora i okoliczne miasta zostały spalone przez ogień zesłany z nieba za pośrednictwem oczywiście dwóch aniołów, którzy poszli i rozeznali się, jak tam życie wygląda, ale właśnie ci ludzie chcieli dokonywać aktów seksualnych właśnie z tymi aniołami, ponieważ oni mieli postać ludzką, a nie chcieli przyjąć oferowanych dobrowolnie przez Lota dwóch córek, które były dziewicami, bo ich właśnie ten sposób nienaturalnego współżycia interesował. Dlaczego to jest nienaturalne współżycie? No dlatego jest nienaturalne, gdyż na samym początku Księgi Rodzaju mamy napisane, że Pan Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę oraz błogosławił im w ten sposób, żeby się rozmnażali i napełniali ziemię swoim potomstwem. Akty pederastyczne i akty lesbijskie nie są w stanie doprowadzić do poczęcia człowieka. Skoro nie są w stanie doprowadzić do poczęcia człowieka, to też nie korzystają z błogosławieństwa Bożego, dlatego że mają na celu jedynie uzyskanie jakiejś satysfakcji bez konsekwencji w postaci poczęcia i zrodzenia nowego człowieka, a zatem hołdują wyłącznie niskim pobudkom, chuciom seksualnym, a nie temu, co jest zadaniem człowieka, czyli prokreacji, po to, by zapełniać ziemię i by ta ziemia była czyniona, poddaną przez tych ludzi, którzy będą na niej żyli. Więc widzimy, że już nawet w Starym Testamencie jest potępienie jednoznaczne tego typu działań. Natomiast z czym jest związane błogosławieństwo? Oczywiście błogosławieństwo jest związane z działaniem zgodnym z planem Bożym. Ponieważ te działania, jak widać, nie są zgodne z planem Bożym, to też nie powinno być ze strony duchowieństwa katolickiego żadnych czynności, które zewnętrznie, czy to przez ludzi będących poganami, czy przez ludzi będących apostatami, czy przez ludzi, apostatami oczywiście Kościoła katolickiego, jedynego Kościoła prawdziwego, czy też przez ludzi, którzy jeszcze w tym Kościele pozostają, odbierane jako coś pozytywnego, jako coś dobrego, jako coś, co błogosławi Pan Bóg. Pan Bóg niewątpliwie tego nie błogosławi. Pozostaje oczywiście pytanie, na jaki grzech narażają się duchowni, którzy będą takich czynności dokonywać, bo podejrzewam, że trzeba było to kwalifikować jako grzech zgorszenia. Grzech zgorszenia polega na tym, że osoba, która doświadcza działań ze strony osoby, od której powinna oczekiwać właściwych, prawidłowych, zgodnych z naturą, z planem Bożym działań, a dostępuje czy doznaje zupełnie odmiennych wrażeń, informacji czy przekazu, tak jak w tym przypadku poprzez błogosławieństwo, taka osoba czuje się zgorszona, to o takich osobach Chrystus jednoznacznie mówi w Ewangelii, że lepiej byłoby dla nich, gdyby przywiązano im kamień młyński do szyi i wrzucono do morza. Krótko mówiąc, lepsza jest śmierć fizyczna takiej osoby niż popełnienie takiego grzechu. To wydaje się być właściwa interpretacja w świetle Pisma Świętego, więc wszelkie błogosławieństwo udzielane w kontekście takim, o jakim mowa jest w tym dokumencie, czyli w kontekście czy to związków niesakramentalnych, czy to związków pederastycznych bądź lesbijskich, bądź jeszcze jakichś innych uwzględniających rozliczną liczbę tak zwanych płci kulturowych wymyślanych w obecnych czasach, to będzie właśnie ten grzech zgorszenia. Zatem każdy duchowny winien wystrzegać się takich działań, bo doprowadzają one po pierwsze do zgorszenia tych, którzy patrzą na to i rozumieją, że tak rzecz nie powinna wyglądać. Ba, mogą też pociągnąć osoby do błędnego działania w ramach nawet Kościoła katolickiego, no bo ktoś widząc działanie osoby z hierarchii Kościoła katolickiego może zacząć akceptować taki sam grzech, czyli może postępować w sposób niewłaściwy, niezgodny z tym, co mamy w nauczaniu Starego i Nowego Testamentu i co mamy w działaniu przekazanym w Nowym Testamencie Jezusa Chrystusa, kiedy chodził jeszcze po ziemi. No i wówczas, no, można powiedzieć, ciągnięcie do piekła nowych rzesz ludzi, które będą postępować w sposób zgodny z tym, co będą czynić ci tak zwani błogosławiący, duchowni błogosławiący tego typu związki nazwane w tym dokumencie nieregularnymi. Natomiast co w takim przypadku może jedynie taki duchowny, i to wynika też wyraźnie z Ewangelii, mówi o tym Pan Jezus. Każda osoba, która postępuje niezgodnie z tym, co mamy przekazane w dziesięciorgu przekazań, w Starym Testamencie, w Nowym Testamencie, jako przykłady zachowania Pana Jezusa w życiu codziennym, te wszystkie zachowania powinny spotykać się z reakcją ze strony katolika, po to, żeby nie popełnić grzechu zaniechania. Ta reakcja powinna polegać w pierwszej kolejności, tak jak w przypadku tych grzechów sodomskich czy związków tak zwanych niesakramentalnych, naturalnych, właściwie nienaturalnych, bo one są też nienaturalne, ale niesakramentalne, powiedzmy sobie, powinno być napomnienie. Napomnienie ma na celu ochronę duszy człowieka przed jej wieczną zatratą w piekle przez diabła, który oczywiście nie próżnuje, tylko kusi każdego człowieka. Ale przed pokusami mamy różne sposoby ochrony i jednym ze sposobów ochrony przed pokusą są sakramenty, ale także i właśnie błogosławieństwa. Więc błogosławieństwa są po to, żeby pochwalać, zachęcać, zagrzewać do postępowania zgodnego z wolą Bożą. Natomiast wszelkie inne działania są niewłaściwe i jeżeli są one niewłaściwe, każdy katolik, zarówno hierarchiczny, jak i niehierarchiczny, ma obowiązek takiej osobie zwracać na to uwagę. Jeżeli ta osoba się nawróci, to Chrystus mówi wprost, pozyskasz brata, bo pozyskujesz go do życia wiecznego, bo on odwraca się od tego ciężkiego, śmiertelnego grzechu. Jeżeli się nie nawróci, no to jego wina nie będzie obciążać twojego sumienia. Krótko mówiąc, brak napomnienia osoby postępującej, zwłaszcza takiej, która uważa się za katolika, brak napomnienia takiej osoby postępującej niezgodnie z zasadami wiary katolickiej oznacza zaciągnięcie grzechu cudzego. My, nie reagując na to, popełniamy też grzech. I jednocześnie nie sprowadzamy, nie próbujemy sprowadzić tej osoby z drogi grzechu.
Natomiast jeżeli napomnimy, a ta osoba się nie nawróci, to ona będzie sama winna zatraty swojej duszy w piekle, ale my nie zaciągniemy wtedy grzechu. No i tak należałoby w moim przekonaniu w najkrótszych słowach zinterpretować czy odnieść się do tego, co znalazło się w tym dokumencie. Jest to absolutnie dokument, który nie ma nic wspólnego z nauczaniem katolickim, ale na pewno piekło, całe piekło rozradowało się, widząc tego typu dokument.
Tak więc, drodzy Państwo, na zakończenie chcielibyśmy podkreślić, że naszą intencją, wskazując ten dokument, nie jest, abyśmy się odsuwali od instytucji Kościoła, wręcz przeciwnie. Naszym obowiązkiem obliguje nas do obrony wiary katolickiej, ale instytucji, która strzeże tych dogmatów naszej wiary, szczególnie jeżeli właśnie coraz bardziej dostrzegamy, kiedy hierarchowie Kościoła katolickiego zaczynają odchodzić od tych fundamentalnych spraw, które tak naprawdę właśnie powinny kierować naszym życiem. Także tutaj jeszcze raz apelujemy do Państwa, że nie należy właśnie się odwracać. Wręcz odwrotnie, naszym obowiązkiem jako członków Kościoła, ludzi wierzących, właśnie powinno być stawanie w obronie właśnie tych prawd wiary. Tak więc jeszcze raz zachęcamy do tego, a zarazem dziękujemy za wysłuchanie naszego materiału.
Ja może jeszcze, ponieważ nasunęła mi się w związku z Twoją wypowiedzią jedna wypowiedź Pana Jezusa, która właśnie dotyczy duszy oraz świata. Myślę sobie, że ten dokument nie ma żadnych innych celów, jak tylko pozyskanie świata, czyli tego poklasku gawiedzi, po to, by mówić, że na przykład zwiększyła nam się liczba katolików, bo wszyscy pederaści, wszyscy lesbijki, które przyszły do duchownego i zostały, i także ci żyjący w związkach niesakramentalnych, którzy mają przeszkody do zawarcia związku małżeńskiego katolickiego, że oni przyszli do kościoła i zwiększyły nam się statystyki oraz przychody kościoła z tego tytułu. Ale Chrystus też w takich przypadkach jednoznacznie się wypowiada, bo mówi, cóż człowiekowi z tego, że zyskałby cały świat, a uszczerbek na swojej duszy poniósł. Więc w naszej działalności nie możemy uciekać od tego, że mamy duszę i od tego, że to jest nasz cel wieczny, bo doczesność jest bardzo krótka w perspektywie wieczności i że w naszej działalności społeczno-politycznej musimy bezwzględnie zwracać na to obowiązek jako synowie i córki Kościoła katolickiego, z mocy Chrztu Świętego zobowiązani do troski o jego Kościół. To nie dotyczy tylko hierarchii Kościoła katolickiego, obowiązek ewangelizacji, nawracania, napominania spoczywa na każdym katoliku. I nieważne, czy to dotyczy mojej córki, syna, czy osoby obcej. Do każdego mam taki sam obowiązek. Jeżeli tego nie uczynię, widząc to, co się dzieje, jeżeli spotkam taką osobę, zaciągam grzech wobec duszy tej osoby oraz także duszy swojej osoby, mojej własnej duszy, bo brak tego napomnienia to jest zaciągnięcie tego grzechu cudzego.
Tak na zakończenie jeszcze w kontekście słów Stanisława, myślę, że żyjemy w czasach, gdzie całe nasze społeczeństwo w jakiś sposób ma znamię tego chęci pozyskania właśnie tego świata, tych dóbr. Widzimy to nie tylko w sferze religii, bo widzimy też to w sferze polityki, czy to na przykład szczególnie należy podkreślić po tej prawej stronie, przynajmniej tych ludzi, którzy się w ten sposób kreują, że są ludźmi tworzącymi środowiska prawicowe, ale właśnie w myśl tego pozyskania, błędnego pozyskania, nie chęci kreowania tego światopoglądu w społeczeństwie, w narodzie, tylko chęci właśnie drogi na skróty, żeby właśnie jak najszybciej pozyskać jakiś aplauz i korzyści dla siebie, właśnie odstępują od tej prawdy. No tutaj już mówiliśmy ostatnim razem chociażby w sprawie in vitro, gdzie widzieliśmy właśnie głosowania w Sejmie nawet ludzi, którzy w jakiś sposób też się utożsamiają, przynajmniej tak oficjalnie, z jakimiś ideałami właśnie tej prawej strony, czyli właśnie konserwatywnymi ideałami związanymi właśnie z wyznawaniem własnej religii, a w trakcie głosowania, bo zaczyna się zmieniać koniunktura polityczna, widzieliśmy, jak ci ludzie głosują. Tak więc, drodzy Państwo,
Ale tu jeszcze znowu, bo jesteśmy troszeczkę dalej. Już nie jesteśmy tylko po głosowaniach sejmowych, ale jesteśmy po podpisie prezydenta, który to po tym podpisie obecny premier Tusk, ręka w rękę działając z obecnym prezydentem i większością sejmową nazywaną koalicją hanukową, która przegłosowała przecież tę ustawę in vitro i te co najmniej pół miliarda złotych wyrzuconych, nazwijmy to wprost, myśmy już o tym mówili, ale jeszcze raz trzeba powtórzyć, to jest zmultiplikowane ludobójstwo, bo aborcja to jest zabicie jednego człowieka.
a dokładnie.
In vitro jest to procedura, która wymaga poczęcia wielu ludzi, a implantacja i ewentualnie zagnieżdżenie może dotyczyć tylko jednego. Pozostałe te dzieci są prędzej czy później zabijane, bo najpierw są mrożone, a potem wylewane do ścieków na przykład.
Więc mając do czynienia z takim faktem, kiedy to prezydent Duda, i to pomimo apeli, modlitw, nawet apelu ze strony Episkopatu Polski, który odnośnie tej deklaracji chyba się nie wypowiedział w sposób zgodny z Ewangelią i Pismem Świętym całościowo obejmowanym, czyli Biblią. Pomimo apelu Konferencji Episkopatu Polski i prezydent Duda podpisuje ustawę o zmultiplikowanym ludobójstwem, która niewinnie nazywa się potocznie ustawą o in vitro, no to mamy odpowiedź, z jaką sytuacją mamy do czynienia i można powiedzieć, nawiązując do naszego wcześniejszego materiału, żadne podpisy, żadne bieganie za tym czy za tamtym nie zmieni niczego, bo ci ludzie się tego nie boją. Oni zmielą 3 miliony podpisów i 5 milionów podpisów, PiS to zrobił już w ciągu tych 8 lat kadencji. Gdy idzie o ochronę życia poczętego, zmielił kilka milionów podpisów. Oni na to nie patrzą. Tu trzeba zmienić po prostu tę rzeczywistość, a zmiana rzeczywistości może dokonać się wyłącznie poprzez stworzenie silnego środowiska politycznego opartego na fundamencie Ewangelii, właściwie nie tylko Ewangelii, całościowego Pisma Świętego w całości. I w ten sposób możemy dopiero dokonać zmiany w państwie, ażeby życie mieszkańców naszego kraju było zgodne z tym, co przewiduje właśnie to Pismo Święte i po to, żeby oni przez życie w naszym kraju mogli osiągać zbawienie wysłużone nam przez właśnie narodzenie się, którego za niedługo będziemy pamiątkę obchodzić, życie, męczeńską śmierć oraz zmartwychwstanie Pana Jezusa.
Ja tak jeszcze na zakończenie, ale już chcielibyśmy powoli kończyć, gdyż czym dłuższe materiały, zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy do końca są w stanie wytrwać, ale już tak na zakończenie zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy, którzy nas oglądają i słuchają, akurat w tej sprawie, jeżeli tutaj chodzi o sprawę in vitro, z nami się zgadzają. Z tego powodu chciałbym zadać takie proste pytanie, szczególnie ze względu na to, że wszyscy tak naprawdę od prawej do lewej strony zawsze publicznie głoszą taką tezę, że najważniejszą wartością na świecie, tym doczesnym, jest życie ludzkie. Ja, drodzy Państwo, chciałbym fundamentalne pytanie Wam zadać. Kiedy zaczyna się te życie ludzkie? Tak więc dziękujemy Państwu za uwagę, zachęcamy do następnego materiału, jak również do udostępnienia tych treści wśród swoich znajomych.
No i poszukiwania odpowiedzi na to pytanie w nauce.
Dziękujemy jeszcze raz.
Do usłyszenia.